A w dzisiejszym odcinku trafię w dziurkę. Jump!
Raz kozie śmieć! Jumpuję!
Będę się cieszył.
A mi...
Ty tylko 11 tysięcy walnąłeś, jaki noob, jaki noob. I śmieszne questy. Za sobą.
Neverwinter na tym laptopie będziesz miał?
Właśnie go wczoraj ściągałem, mam nadzieję, że pójdzie.
Gdzie idziemy teraz?
Na podwieżę.
Pod wieżę? Dobra.
No bo w Czarnym Stawie kolejka to automatycznie się zrobi. A ja też jeszcze tej misji nie oddałem, ja ją zrobiłem, ale nie oddałem, tak więc. No, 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 no. A ta muzyka, co się pytałeś, to było My Chemical Romance, na, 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 na.
I tak zapomnę, to mi napiszesz na Skype'ie.
No. I mamy tutaj jedną misję, dwie misje tutaj mamy. Jedną do wzięcia, jedną do zakończenia. A, tutaj, no to jest... A, oferta pracy, weź, ja tego nie biorę nawet. A nie, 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 tutaj mam, u tego typka.
Którego? Tego?
No.
Ja o niego nic nie mam.
A, to jesteś noob. Muszę do tej wieży wejść i tam mam misję. Wyłącz, nie chcę ciebie słuchać. Łach, jaka tawerna. Kurde, jak rano grałem, to czekałem 5 minut, żeby mi do kolejki doszła. Teraz we dwóch jesteśmy, jeszcze taka pora, że od razu już powinno być przecież.
A dostałem kufle z piwem, haha, haha, haha.
Noob, noob, noob.
Fajne schody.
No, prowadzą donikąd. Ja bym sobie tutaj tak kupił z 5 takich. Dobra. Tego i tak nie mogę użyć, sprzedaj. To sobie zostawię może później.
Co tu się dzieje?
Co? Where?
What the fuck?
Where, nubku, where?
No w tej tawernie. To.
O, mam piwo rozdać. Uuu! Pij, ziomuś, pij! Chcesz piwo? Oczywiście, jakie głupie pytanie. Ha, ha, ha.
Kto ci dał piwo?
No misję miałem. Znaczy ja mam rozdać, a nie, że ten.
A, bo my razem rozdajemy.
No, jeszcze dwa. O, tutaj na schodach są.
O nie, przejść nie mogę, co za gówno. Dobra, udało się. Na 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 i darmowe 200 XP.
Tam, tam, tam.
Dobra, gotowe.
Do tego Oszon jechałeś rowerem czy jak?
No.
Czy biegłeś?
Rowerem, rowerem.
A tam.
Jak coś, to wyszedłem.
Wiem.
Nie wiem, jakim cudem mam tutaj...
Mogłeś
A nie! Ja nie mam tam, tylko muszę na górę dojść. Dawaj za mną.
A tam prowadzą te dróżki.
A ja mam jeszcze jeden odcinek, misję.
Jak się nazywa?
Do wieży. Kurde, chyba nie tędy. Nie tędy.
Nie mam czegoś takiego.
A, tutaj musimy na górę wejść, na prawo i przez mościk i tam. Ja to od tego typka miałem, co tam widziałeś.
Od którego?
No tego, co mówiłeś, że ty u niego nic nie masz.
O lol.
Ostatnio też my tak mieli przecież, jak my wczoraj grali, że ty coś miałeś, a ja nie miałem. Widać, że questy różne są. Hop, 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 hop. O, tutaj mam misję, o.
Jumpujemy. A ja nie. Ło! LOL! What the fuck?
Coś ty zrobił?
Nie mam bladego pojęcia.
Też skoczę. What the lol, lol, what the fucking shit?
Ło! <laughs> LOL! A teraz mnie znowu wzięli teraz.
A ja mam misję. Ojej, mnie też... A nie, czekaj.
Wiem, ale...
Ej, jakieś wideo, ej, what the...
Nic z tego nie rozumiem.
Też nie, bo wróciłem do tawerny.
Jumpujemy jeszcze raz?
Lolololololololol. To chyba nie tu.
Nie można. Trzeba od góry.
No to od góry musisz. <laughs> Co za misja. Musimy, no dawaj jeszcze raz, bo ja i tak muszę tam misję oddać. <laughs> Dobra, kolejka. Kurde, ile tej kolejki?
A robiłeś jakieś questy, jak ze mną nie grałeś?
Nie, nic nie robiłem.
Dziwne.
No, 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 no.
Brzydki ogon, haha.
Ładny. On, kurde, potrafi przebić ubranie.
O, atakują nas!
A co mnie to obchodzi? Skoczymy na górę, to wiesz. No, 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 no.
Ja tylko, jaką nutkę dasz do tego intra do Daisy?
Co mówisz?
Nutkę jaką dasz do tego intra z Daisy.
Powiem ci, że nie wiem. Jump!
Raz kozie śmieć! Jumpuję!
Zginąłem!
What the fuck?
O, wskrzeszono mnie. What the fuck. Nie, dawaj Shift F2, Shift F2. Albo nie. A, dupa.
Co?
Nie wiem. Dobra, zginąłem. Lol. Jakie dzikie miejsce. <laughs> Lol. Myślałem, że przeżyjemy. Myślałem. I teraz moja postać cierpi. Przez ciebie.
Co? Co przeze mnie?
<laughs> Kazałeś mi skoczyć. Nie, dobra, jest git.
Powrót?
No, ja już jestem... Ja już wyszedłem z wieży.
Ale to jest shit.
O, i znowu jakieś misje. Czekaj, może w ognisku szybciej się wyzdrowimy albo coś, nie wiem. Nie.
Już jestem.
O, jesteś, dobra.
Ej, jest!
Co? O, Shift F1, no, Shift 1 znaczy się. Dobra, gramy. To jest bardzo łatwe jakby coś.
To...
To jest banalne. Ale wiesz, czego się dowiemy?
Tego.
Kto więcej damage walnie.
O.
To już z nią nawet nie gadaj, ona nic nie ma do gadania. Ja obstawiam, że...
Ale jest ładna. Ja jestem dżentelmenem i to ty.
Ty nie jesteś dżentelmenem.
No spadaj. Mówi ten, co ma jakiś ogon.
Ha, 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 ha. Masz coś do ogonka?
No.
Jesteś noobem, kurde. Rozwalać wszystko i wszystkich. Tutaj będziesz miał, że zombie rozwalasz. Dosyć fajna misja. Skończ klikać, tylko trzymaj, bo ja to wkurza.
<laughs> A to słychać?
No. To jest głośniejsze niż twoje gadanie. <laughs> Nie no, może nie, no, ale głośniej jest.
Sorry.
Nie no, dobra tam. Nie przeszkadza aż tak. I hamy, hamy, ham! Ten spell jest super, bo wszystkich rozwala. Ja idę tego kolosa bić. On jest banalny strasznie. Gul, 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 coś gulgocze, coś gulgocze.
Leczą nas.
No, mamy kleryka, dobrze wiedzieć. Fajny jest kleryk właśnie. I po co komu ognisko? Patrz, jaki rozdupcze, kurde. Ale damage im walnąłem teraz. Tutaj na końcu pokazuję, ile się damage walnęło, ile się otrzymało, ile zabiłeś ludu, znaczy tego czegoś.
Gdzie to pisze?
Na samym końcu, jak już wszystko się zakończy.
Jak już wszystko przejdziemy, to wtedy będzie to coś. Ja zamroziłem ziomka. Jeszcze raz go zamroziłem.
A, palę się.
Noob, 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 noob. Yeah, wszystkich biję i same krytyki walę. Wow, to jest super po prostu. Dobra, bijemy ziomuś. No więc widzowie, gildię robimy, zobaczymy, co z tego wyjdzie.
Jaka nazwa gildii? Pojeby Stilgara?
Ta, na pewno.
Nie, nie. Ludzie i pojeb Stilgar. Taka nazwa będzie idealna. Taekwondo Huar.
Ho na duar, dupa sraka laka, buntyk tyk, kurde, nie.
Jestem radny.
On jak coś, to często się leczy, tak więc. Dodge! Ja uniknąłem tego gówienka.
Ja też.
Go się w ogóle prawie zamrozić nie da nawet. To strasznie wkurza. <laughs> Śmieszne, że nikt nie bije tego <laughs> głównego bossa.
Ja go biję.
A, bo ty jesteś nubem.
Po prostu lepszy.
Nie, właśnie. Tracisz niepotrzebnie damage. Zobaczysz, że walnę o wiele więcej niż ty. A, mówiłem, pierwszy jestem, patrz ile walnąłem, 20 tysięcy. A ty jesteś nubem, ty tylko 11 tysięcy walnąłeś, jaki noob, jaki noob.
A mi...
Byłem najlepszy. Mam dwa silvery i super zwój.
Aha, ja jestem trzeci w porażkach, a ty piąty.
No i to chyba lepiej, żeby w otrzymanych obrażeniach być niżej.
Nie. <laughs>
Jak tam po prostu koksę. A ty nie.
Mniej zabitych wrogów. O, ja asystowałem.
<laughs> Dobra, ja już wychodzę z tego. Już wyszedłem.
Ile czasu gramy?
37 minut. To jeszcze pewnie jedną, dwie misje.
Jak z tego wyjść?
Takie świecące się coś.
No wchodzę w to i nic.
No, F musisz kliknąć.
A, bez skrzynię muszę wziąć.
No. Tam dostaniesz zwój i trochę hajsu. Znaczy mało, no ale zawsze coś.
Ile nagrywamy?
38 minut już ci mówiłem.
A.
Noob, noob.
To jakiego czasu nagrywamy?
O, jeszcze tak 10 minut max. Bo ja to na dwa odcinki podzielę po prostu.
Czekaj, bo tu gdzieś miałem coś na urazy.
Dobra, wychodź, bo tu misję mam jeszcze. Dobra, ja już idę robić misję, a ty mi po prostu przyjdziesz za chwilę.
Gdzie ty jesteś?
No wyszedłem już.
Cii. Ale gdzie poszedłeś?
No po prostu wyszedłem, no i tam jestem, no nie wiem, jak to powiedzieć. Jak wyjdziesz z tego, no to się pokazujesz gdzieś tam. A ty jesteś w wieży, lol. Z wieży wyjdź i mnie zobaczysz.
Ja nie jestem w wieży.
A mi tu pisze, że jesteś.
Co ty z tej góry zeskakujesz?
No, ja już nie, no. Gdzie ty jesteś tak w ogóle?
Ja wyszedłem z tego, dopiero z tego questa.
A, to wiesz co, instancję zmień. Bo jesteś w numer 4, a ja sam nie wiem, gdzie jestem.
To ty zmień.
Nie, bo ja już misję robię.
Ale ja muszę poczekać jeszcze minutę.
Na co?
Na zmianę instancji.
Aha. No a ja robię misję, no to i tak szybciej będziesz.
Ale no... To jest nie fair.
Ho, ho, ho.
Za karę będzie ban.
Dobra, mam jakąś jedną rzecz. A tu mam jeszcze jednego typka. Jakieś misje. O, jest. Na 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 na.
Jak przestać być rannym?
Jak co?
Przestać być rannym.
Musisz poczekać. O, shit, wiedzą. Musisz poczekać jakiś tam czas.
Gather the specimens for me and take them to the Far Side. She found these fiery bugs on the slopes of Mount Hope now. She calls them
To ja tam chyba nie wiem, 5 minut albo coś.
Dobra, mogę zmienić instancję.
Ok.
Przenoszę się.
To, jakiegoś chrząszcza znalazłem. Jeszcze 5.
I tak się nie widzę.
Na M, na prawo jestem, no.
A, widzę, widzę, dobra.
Tam trochę daleko, bo tu misję mam. Ty masz też tą misję, czy nie masz jej?
Miło.
Na, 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 na. Wow, jakiś boss tu jest. Wow.
Zaraz BFA gramy?
No, możemy nagrać od razu. Znaczy, wiesz co, dopiero później, jak mi się to renderuje itp.
Ach, nie potrzeba mi tego.
O lol!
Co?
Atakują mnie.
Noob, noob, noob.
Wiesz, ile mnie to atakuje?
No tam. Gdzieś ty w ogóle poszedł? Ty widzisz na mapie, gdzie ja jestem?
Tak, szukałem cię, tylko zobaczyłem z drogi, bo ja...
Ty to noobem jesteś, serio. O yeah. Następna rzecz. I jeszcze jedna. Już prawie 12 level mam.
Boże.
Ała, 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 atakują mnie. Wow, what the fuck, pomocy! O!
Nie pomogę ci, bo mnie sami zaraz zabiją.
Dobra, muszę super spella użyć. Yeah, i po wszystkich. Wow, prawie żem zginął. Ho, ho, ho. Chłopie.
Też prawie, żem zginął. Miksturkę wykorzystałem.
No ja też. Dobra, ja misję skończyłem. Idę je oddać i na tym zakończymy ten odcinek.
A gdzie masz tam misję do oddania?
Na samej górze, po prawej stronie, górny prawy róg tej mapy.
Aż tak daleko?
No. Ho, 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 ktoś ciągle z tym bossem walczy. Się nazywa Dzikus i ma 12 level. Fajny boss. Nie powiem. Na, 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 na. Będę miał 12 level szybciej od ciebie.
Bo ty grałeś przede mną.
Ho, ho. Straż Neverwinter. Haha. Dobra, już prawie jestem. Fuck yeah, fuck, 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 fuck yeah. No i moi drodzy widzowie, mam nadzieję, że się będziecie rejestrować, że zrobimy tą gildię, że będziemy razem sobie chodzić, pomagać i bijemy szybciej poziom od Glocka, haha, haha, haha. <laughs> Nie żartuję, no ale mam nadzieję, że jakoś coś z tego wyjdzie. I zobaczymy.
Ja tutaj misję pozbieram, poddaję to, co mam i zakończymy na tym odcinek. Dobra, jakieś relikty, ale nie wiem w ogóle po co to jest.
A ja nie wiem, czemu mi tak uciekłeś w level.
I patrzaj, 12 będzie czy nie będzie? O to jest pytanie. A, tylko 300 doświadczenia, kupa.
Elemental weevil.
Nie, brakuje mi chyba z 50 doświadczenia na level.
Florian, mam ledwo co połowę paska.
Ho, ho, ho. Tak więc, moi drodzy widzowie, ja mam nadzieję, że wam się podobało.
O! Nie!
Nie przeszkadzaj.
Nie, będę przeskakał.
Dobra, to wyłączam Skype'a. Klik. Moi drodzy widzowie, mam nadzieję, że wam się podobało. Życzę wam miłego dnia i do zobaczenia w następnym odcinku. Cześć!
Chaos!